No i jak widać, jest potrzeba e, wspominania, e, jest potrzeba odkrywania szczecińskiej tożsamości, dziedzictwa miejskiego. E, faktycznie ten szyld wzbudził ogromne zainteresowanie, kiedy w zasadzie właściciele kawiarni Buenas Buenas odsłonili trzy ostatnie jego literki. E, wtedy umieściłem zdjęcie w, w internecie i polała się fala wspomnień. Pojawiały się różne wersje, ponieważ ta literka e, widoczna A e, ma małe wcięcie, którego na początku nie zauważyliśmy i mało osób zauważyło, więc pojawiały się wersje, że to Bambosz, Dobosz, Jarosz, ale potem faktycznie zaczęły się pojawiać głosy, które znacząco przeważały nad resztą, że to sklep TOMASZ. I udało się ustalić, że jest to sklep, były sklep z odzieżą męską, działający w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, który należał do państwowej spółki OTEX.
Jest to po wielokroć według mnie wartościowe, chociażby ze względu na tą tak zwaną kartę pamięci miasta, mieszkańców, którzy tutaj często, jak właśnie są takie momenty jak ten, odsłonięty napis, który mogą pamiętać sprzed dziesięcioleci, a niektórzy jeszcze są zbyt młodzi, żeby w ogóle pamiętać, dowiadują się, że to, że to miasto jest takie, jak teraz je widzimy, wcale nie oznacza, że takie było zawsze, że ono się zmienia, że ono żyje, jest to organizm żywy.
Naszych informacji, które otrzymaliśmy, następcą własnościowym, następcą prawnym po gminie Miasto Szczecin jest Szczecińskie T B S, Szczecińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, i będą się kontaktować ze wspólnotą w tej sprawie, bo nie zamierzają zostawić szyldu e, niszczejącego. Też jest sprawa, którą nasza graficzka zauważyła, są widoczne takie dziurki w tych literkach e, i to jest właśnie pozostałość po rurkach neonowych, e, więc ten szyld był neonem. E, no i nie wiem, czy powróci do, do takiej formy, bo jednak ktoś musiałby za to płacić, za prąd. E, ale to, co, to, co jest teraz, myślę, że wielu mieszkańców i tak usatysfakcjonuje, a mam nadzieję, że coś się z szyldem jeszcze zadzieje.
Tylko w Radiu Szczecin dobre wiadomości zawsze o siódmej trzydzieści i czternastej.